Ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, kolejna niedziela naszego życia, kolejne słowa, których Jezus chce nam przekazać pewną prawdę, ale nie robi tego w taki sposób jawny, oczywisty, konkretny. Masz robić to, masz robić to, masz robić tamto, masz robić tamto. Dlaczego? Dlatego, że Pan Bóg nigdy do niczego nas nie zmusza. Dając wolną wolę, szanuje ten dar, który kiedyś nam ofiarował i teraz zawsze zachęca, proponuje, ale nigdy nie zmusza. I to jest właśnie to, o czym my bardzo często gdzieś zapominamy. Tak mi się skojarzyło, przygotowując się do tych dzisiejszych słów, które miałem tutaj do was powiedzieć, przypomniały mi się takie obrazki, może nieraz jak oglądamy sobie takie śmieszne na YouTubie, jak pokazane, że idzie sobie facet i taki piesek koło niego przelatuje, tak tu, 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 po cichutku, nie? Ten piesek wbiega sobie nagle za bramkę i wtedy zaczyna szczekać na tego człowieka, który tam stał. Albo psy na siebie szczekają, ktoś tam odsłoni bramkę, one wtedy tak, cisza, nie? I wtedy, kiedy znowu bramka jest zasłonięta, znowu na siebie szczekają. Taki człowiek jest odważny, jak można powiedzieć, na swoim terenie, czasami właśnie jakby czuje tą klatkę, która przed nim musi być. Albo jeszcze inny obraz, który też znamy, obraz tak zwanej złotej klatki. Złotej klatki. Jest taki wiersz, nie pamiętam teraz dokładnie, ale wiem, że jest taki wiersz chyba o słowiku, czy o dwóch. Jeden właśnie żył w takiej złotej klatce, miał wszystko, nie musiał się o nic martwić, ale żył w takiej właśnie klatce. A ten drugi był wolny. I tak naprawdę w tym naszym życiu o coś takiego chodzi. O tą taką właśnie wolność, do której czasami się boimy jakby z niej skorzystać, boimy się wyjść jakby przed szereg, boimy się wejść na nieznane wody, boimy się właśnie gdzieś tam zrobić ten krok w nieznane, przekroczyć próg nadziei, jak to pisał Jan Paweł II w swojej właśnie książce pod tym właśnie tytułem. Jesteśmy właśnie tak jak ten piesek, który tak się chowa za tą bramką i wtedy się czuje odważny, wtedy się czuje bezpieczny. Albo właśnie tak jak ten ptak, który jest w klatce złotej, ma wszystko, nie musi się o nic martwić i wydaje mu się, że ma raj. Ale nigdy nie posmakował, czym jest wolność. I to samo widzimy, słuchajcie kochani, chociażby w tym dzisiejszym pierwszym czytaniu, gdzie jest też mowa o Izraelitach, którzy wyszli z Egiptu, ale ich mentalność była mentalnością niewolnika, mentalnością takiego właśnie ptaka w klatce. Co prawda ta klatka ich nie była złota, bo oni wcale nie mieli tak super, mieli ciężko, ale nawet to było lepsze dla nich w ich mentalności niż ta niepewność, co się teraz z nimi stanie, kiedy zaufali Panu Bogu i za Nim wyszli.
Bo są nagle głodni, bo oni chcą raz chcą jeść, raz chcą pić, raz chcą tego, raz chcą tamtego. I teraz powiedzmy zaczyna się wracać myślami do tego, co było wcześniej i się widzi tylko to, co było takie piękne, nie? Bo tam mieliśmy garnki, był mięso, był czosnek, była cebula, człowiek nie był głodny, bo miał to. Nie pamięta się już tego wszystkiego, co było złe. To jest tak, jak kiedyś pamiętam, się niektórzy tam pisali na ścianach precz z komuną, a potem inni wróć czerwona komuną. Bo się przypominało właśnie wtedy, kiedy jest wolność, kiedy trzeba samemu o wiele rzeczy zadbać, to się wydaje to nieraz zbyt trudnym dla niektórych. I dlatego, kochani, nie jest tak łatwo w życiu. I dlatego raz będzie lepiej, raz będzie gorzej. Ale właśnie o to chodzi. My się w ten sposób uczymy. Dojrzewamy, dorastamy do Królestwa Niebieskiego. Dorastamy do tego, żeby zrozumieć, jak wielki dar otrzymaliśmy od Pana Boga, kiedy dał swojego Syna, który umarł za nas na krzyżu i zgładził nasze grzechy, pojednał nas z Ojcem i otworzył dla nas niebo. To niebo, które zostało dla nas zamknięte przez grzech pierworodny. Dopiero wtedy zaczynamy to rozumieć, zaczynamy to widzieć. Tego potrzebujemy. Do tego trzeba dorosnąć. Właśnie wolność, która się też zawsze wiąże z odpowiedzialnością. Czasami ryzykujemy, ale właśnie wtedy tylko, kiedy się ryzykuje, wtedy można coś rzeczywiście dobrego, wielkiego osiągnąć. Niektórzy mówią, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Jest też takie powiedzenie. Czy nie dojdzie do sukcesu. Właśnie chodzi o to, żeby przestać się lękać, wejść na ten inny poziom swojej relacji z Panem Bogiem. Bo to tak naprawdę o to, kochani, właśnie chodzi. To jest to, co Pan Jezus pokazuje dzisiaj w Ewangelii do tych słuchaczy. Najpierw był ten znak tydzień temu, pamiętamy, rozmnożenie chleba. 5 chlebkami, 2 rybami Jezus nakarmił wielotysięczny tłum. Jeszcze zostało 12 koszów ułomków. Więc ludzie, kiedy zorientowali się, co się dzieje, szukają Jezusa. Dzisiaj o tym słyszymy. Płyną do Kafarnaum, patrzą, tam go nie ma. W końcu na drugim brzegu jeziora tam go znajdują i zdziwieni: Panie, jak tutaj się dostałeś, kiedy tu przypłynąłeś? A Pan Jezus mówi, nie szukaliście mnie dlatego, żeście słyszeli słowa, że widzieliście znaki, ale dlatego, żeście się najedli do syta. I zobaczcie, kochani, jak czasami niektórym to wystarczy. Najeść się do syta i nic więcej nie chcą. Nie chcą wolności, nie chcą niczego innego. Chcą mieć święty spokój. Są właśnie jak ten taki ptak w klatce i jak ten piesek, który się czuje bezpiecznie za siatką i wtedy pokazuje, jakim on jest bohaterem.
Tymczasem, jeżeli chcemy kiedyś wejść do nieba, to trzeba zrobić ten krok naprzód, zaufać Jezusowi. Jak to zrobić? No Jezus mówi jasno i konkretnie. Mówi właśnie o tym pokarmie, który jest prawdziwym pokarmem z nieba. O tym, dla którego tutaj przychodzimy. Bo do kościoła przychodzi się na mszę świętą właśnie po to. Na tym ołtarzu za chwilę będzie żywy i prawdziwy Jezus, który złoży ofiarę ze swojego życia w naszej intencji. Za nas. Tak bardzo nas ukochał i da nam siebie jako pokarm. Jeżeli, siostro, bracie, kiedyś chcesz pójść do nieba, to nie ma innej drogi. Bez tego pokarmu nie dasz rady, zabraknie ci sił. To jest właśnie to, że często ludzie, którzy odświętnie idą tylko do komunii, to potem takim w życiu bardzo często nie wychodzi. Oni bardzo by chcieli nieraz, żeby ich życie wyglądało inaczej, ale nic się w ich życiu nie zmienia. Dlaczego? Bo boją się opuścić tej klatki, boją się zaufać Jezusowi, boją się przejść na to ten inny pokarm, którego nie znają, który jest dla nich tak jakiś tylko wyjątkowy, że albo przyjmują go w zbyt małych ilościach, aby mieć siłę zrobić coś więcej. Wiara, kochani, to jest <laughs> ciągle coś dynamicznego, to nie jest jakaś stała jakaś do osiągnięcia. Jak już ją przekroczymy jakąś barierę, to w tym momencie mamy już święty spokój. Tego nie osiągniemy w życiu, w tym naszym życiu duchowym. Tak jak można dojść do jakiejś stabilizacji w życiu takim, tym właśnie ziemskim, można sobie zapewnić jakiś tam byt, chociaż też tak do końca nigdy człowiek nie może być pewny, bo już nieraz tak bywało, że człowiek był już pewny, że teraz już się dorobił, to teraz sobie pożyje, a tu się okazuje, że już albo życie się kończy, albo nagle jakaś inflacja, a tu jakaś wojna i nagle coś tam się stało, konflikt interesów i nagle ktoś ci wszystko zabiera i nagle się okazuje, że zostaje z niczym. I wtedy tragedie, które ludzie przeżywają. To jest właśnie takie podejście trochę niebezpieczne, ale to jest takie właśnie budowanie sobie gniazdka. Na tym właśnie diabeł łapie nas, ludzi. Na tym. Odwraca naszą uwagę od Pana Boga, żebyśmy się skupiali na sobie, na sobie tu i teraz, dla mnie, dla mnie. I tak nieraz trzymamy to dla siebie i tak nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak nam to szybko ucieka, że tak naprawdę to jest iluzja. Tak jakbyśmy pianę złapali i tak jak mocno przycisnęli, nagle wszystko gdzieś bokami ucieka, nic nie zostaje. To jest właśnie iluzja. Diabeł nas tak podpuszcza, my się potem denerwujemy. I oczywiście nie mamy pretensji do siebie, że źle żeśmy wybrali, tylko zawsze będziemy szukać u innych powodów tego. Zawsze będziemy innych oskarżać. To inni są niedobrzy, to oni tak robią, że oni tylko czyhają na moje i tak dalej, i tak dalej. Diabeł zatruwa nasze serce, nasz umysł i my w tym momencie coraz bardziej w takiej skorupie się zamykamy, coraz bardziej jakby tą klatkę chcemy szczelnie domknąć, żeby czasami nie tylko nie wyjść, ale żeby nam nikogo tam nie wpuścić.
A tu właśnie chodzi o coś innego. Kiedy otworzymy serce i pozwolimy Panu Bogu działać, zaczynamy widzieć inaczej tę rzeczywistość, w której żyjemy. I wtedy nas tak nie nakręca to, że coś nie wyjdzie. I tak nie bardzo się aż nie podniecamy wtedy, kiedy coś wyjdzie. Po prostu stajemy się ludźmi, którzy żyją normalnie, widzą, co jest ważne, a co nie. Spoglądając w niebo, pamiętamy, kim jesteśmy i dokąd zdążamy, więc trudniej się zgubić, bo patrząc, tak jak się patrzyło kiedyś, ludzie patrzyli w gwiazdy, jak szukali na morzu, żeby się orientować i dzięki temu potrafili dotrzeć w różne miejsca. Tak samo i my, spoglądając w niebo, dojdziemy tam, gdzie zmierzamy, dokąd zmierzamy. Ale bez tego pokarmu zabraknie sił. Dlatego to nie jest kwestia moich kaprysów, albo że Komunia Święta jest nagrodą, że od czasu do czasu, jak na święta pójdę do spowiedzi, to wtedy mogę przystąpić do komunii w postaci nagrody, ale to jest pokarm niezbędny każdego dnia, aby nie zabrakło mi sił o to niebo walczyć i wybierać właściwie, nie skupiać się na sobie, ale tego robić to, czego uczy Jezus. Kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze swój krzyż i niech mnie naśladuje. I to, że w tym życiu te krzyże są, one wcale nie muszą być ciężkie, bo kiedy niesie się je z Jezusem, stają się lekkie. Kiedy coś robisz, siostro, bracie, bo kochasz i służysz najbliższym, to też jest krzyż, ta codzienna twoja praca, ale ona cię nie męczy, bo robisz to dla tych, których kochasz. I się cieszysz, że to robisz. A to cię rozwija, to cię otwiera na perspektywę nieba. Bez pokarmu, którym jest Jezus Chrystus, bez naszego zjednoczenia z Nim, bez tego, że On rozgrzeje to nasze serce od środka, nic innego do nieba nas nie zaprowadzi. To będzie iluzja, wielkie nadzieje i tak jak teraz mamy na razie na tej olimpiadzie, nadzieje na medale były wielkie, a jak na razie sucho, już dawno tak źle nie było. Może jeszcze coś tam będzie. Ale to tak właśnie jest. Nadzieje zawsze mamy wielkie, jakbyśmy chcieli nie wiadomo czego. Tu wcale nie o to chodzi, się nie ma co nakręcać. Jest tak, jak jest. I dlatego róbmy swoje i dostrzegajmy to, co jest naprawdę w życiu ważne. A ważne są nasze relacje. To, że jesteśmy dla siebie stworzeni, że potrzebujemy siebie nawzajem, że możemy się ubogacać, możemy sobie pomagać, możemy się wspierać i kiedy jesteśmy razem, to Jezus jest z nami, a wtedy jesteśmy silniejsi i łatwiej nam się oprzeć tym wszystkim zasadzkom złego ducha, które on na nas zastawia. I pewniejsze jest to, że razem wspólnie dojdziemy do domu Ojca, gdzie dla każdego z nas czeka wspaniała nagroda. To jest ten właśnie pokarm, który daje nam Bóg. <coughs> Pokarm z nieba, który daje nam życie. Jezus Chrystus w Komunii Świętej. Dlatego pilnujmy, żeby nasze serca były czyste, byśmy mogli do tej komunii przystępować.
Od tego mamy spowiedź, że kiedy coś nam nie wyjdzie, kiedy się pogubimy, właśnie przychodząc tam doświadczamy Bożego miłosierdzia. I nie chodzi o to, żeby się tłumaczyć, ale właśnie żebyśmy dorośli do tego, żebyśmy sami zrozumieli, jak te nasze niewłaściwe wybory potem powodują te błędy w naszym życiu i widzimy, że robiąc jedno, idzie cała lawina innych, ten właśnie efekt domina. Bo jak coś tam mi się wydaje, że tak będzie lepiej, więc robię coś po swojemu, robię sobie coś właśnie, zagarniam dla siebie i dopiero potem zaczynam dostrzegać, że ktoś stracił, tam ktoś stracił. To, że się skupiam na sobie, sprawiło, że potem, nie wiem, patrzę, że ktoś mi chce coś zabrać z moich bliskich i zaczynam na nich warczeć i zaczynam ich odtrącać, odpychać. To jest właśnie to. Kiedy to widzę, przychodzę i mówię, Panie Jezu, taki właśnie jestem. Prawda wyzwala. A Pan Jezus mówi, ja wiem, ale ja Cię i tak kocham i Ci to wybaczam. Idź i zacznij od nowa, pamiętając, że jestem obok. I wołaj, abym był przy Tobie, a ja będę. I dlatego dopóki nasza relacja z Bogiem jest żywa i jest naszym przyjacielem, to pamiętamy. Więc trzymamy otwarte serce i On przychodzi. I wtedy mamy siłę o to niebo walczyć. Nasze życie staje się piękne. Kiedy tracimy relację z Bogiem, serce się zamyka, a nas jakby od środka niszczy niepokój, złość, frustracja i zaczyna to z nas wyciekać i ranić najbliższych. Tak jest to nasze życie, kochani. Raz lepiej, raz gorzej. Więc trzeba sobie zadać pytanie, czego tak naprawdę chcę? Czy chcę siedzieć w tej złotej klatce, którą diabeł mi tak pięknie przyozdabia, ozłaca, żeby mnie to tak aż nie bolało, że jestem zniewolony tym wszystkim, co on mi tam gdzieś narzuca? Czy może wolę rozciągnąć, rozpostrzec, nie, jak to się mówi, swoje skrzydła. Dzisiaj to po tym covidzie to takie słów brakuje nieraz. Nie, w każdym razie te skrzydła, żeby je rozłożyć, tak, i w tym momencie pofrunąć, polecieć. Jezus chce, byśmy tak właśnie latali, bo dodaje nam skrzydeł. Dodaje nam skrzydeł, kiedy mamy gorące serca, ale nikogo nie zmusza. To musi być nasz wybór, nasz osobisty, bo tylko wtedy jesteśmy w stanie serce otworzyć dla Jezusa, by On mógł wejść. Niech więc to będzie naszą motywacją. Szukanie Jezusa nie dlatego, żeby mieć fajne, wygodne życie, bo to bardzo często jest odwrotnie. Ale kiedy wybieramy Jezusa i mamy Go w swoim sercu, wtedy czujemy się szczęśliwi, chociaż trudów, kłopotów, zmęczenia, bólu czasami wręcz, ale tak naprawdę widząc swoich bliskich, jesteśmy uśmiechnięci, wiemy, że jesteśmy na właściwym miejscu. Trwajmy więc przy Chrystusie, a z Nim dojdziemy do tej nagrody, którą Bóg dla nas przygotował w niebie. Amen.